Start sezonu już za nami. Sprawdźmy, co słychać w klubie Moje Bermudy Stal Gorzów i porozmawiajmy z dyrektorem Tomaszem Michalskim.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, z kim my się spotkaliśmy, bo e, zawodnicy na początku sezonu oczywiście mają prawo jeździć bardzo różnie. Musimy też powiedzieć sobie szczerze, że pierwszy mecz, który no niestety przegraliśmy na własnym torze, spotkaliśmy się z wicemistrzem Polski, wicemistrzem Polski, który jest bardzo dobrze dysponowany, który posiada bardzo dobrych juniorów. E, Ja osobiście oceniam wynik tego meczu za całkiem dobry. Przede wszystkim to był mecz po walce. Zawsze chcemy wygrywać, chcemy wygrywać wszystkie mecze, ale nie zawsze się da, taki jest sport. Kolejny mecz w Lesznie, bardzo mocno postawiliśmy się. Remis, który udało nam się tam uzyskać, jest, uważam, że dobrym wynikiem, bo w Lesznie jednak dżentelmeni nie, nie są tylko po to, żeby popatrzeć sobie, ale to są naprawdę zawodnicy ze światowej czołówki, tak jak Piotr Pawlicki, no nie da sobie wydzierać punktów w Lesznie, Janusz Kołodziej czy, czy Jason Doyle to są zawodnicy, którzy chcą wozić komplety dla, dla swojej publiczności, więc uważam, że remis na torze w Lesznie jest, jest bardzo dobrym wynikiem. Wygrana z Toruniem, więc w mojej krótkiej ocenie tych trzech meczy, tak, myślę, że Stal Gorzów dzisiaj jest w tym miejscu, w którym, w którym mogła być, w którym powinna być. Zawsze moglibyśmy chcieć więcej, ale bardzo spokojnie i stabilnie podchodzimy do tego, abyśmy mogli, mogli wspólnie cieszyć się przede wszystkim już w tej fazie play-off z dobrych lokat i z dobrego miejsca. Jeżeli chodzi o akcję Dziecku Żużel, to jest akcja skierowana przede wszystkim do najmłodszych. Wiemy doskonale, że trochę co wyssiemy z mlekiem matki, to będzie w nas zaszczepione i to też byśmy chcieli robić dla swoich kibiców, dla, dla całego regionu, ale również dla samej promocji dyscypliny żużlowej w Polsce. Wpadliśmy na pomysł, aby to była akcja Pokaż dziecku żużel, która przede wszystkim ma na celu pokazanie dzieci i młodzieży z okolicznych miejscowości, z okolicznych gmin, aby przyjechały, zobaczyły żużel. Pierwotnie ta akcja była ukierunkowana pod U dwadzieścia cztery, którą musieliśmy stworzyć taką drużynę od tego roku, ale zobaczyliśmy jako zarząd klubu, że jest to bardzo, bardzo, bardzo mm, interesujące dla młodzieży przede wszystkim i feedback, który do nas wrócił i to, jak ta młodzież, dzieci się bawiły na stadionie podczas zawodów. Decyzją zarządu jest tak, że do piętnastego roku życia wszystkie dzieci są zapraszane i wszystkie gminy będą również informowane o tym, aby dzieci w sposób zorganizowany do nas mogły dotrzeć. Promowanie marki, promowanie dyscypliny nie tylko w regionie, ale w całym, w całym kraju. Chcieliśmy przede wszystkim przypomnieć, bo żużel na przełomie lat również się zmienia. Są kibice, którzy przychodzili w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, w latach dwutysięcznych na, na stadiony, dziś z jakichś powodów nie przychodzą. Dziś po pandemii również widzimy spadek frekwencji na stadionie. Chcielibyśmy, aby ci kibice wszyscy wrócili, poczuli to, co poczuli kiedyś. Chcielibyśmy, aby przede wszystkim stadiony były z powrotem pełne. To jest główna idea, jaką kierujemy się, wprowadzając te wszystkie akcje. Chcielibyśmy, żeby jak najszersze gremium ludzi za każdym razem mogło obserwować na żywo te zmagania. Po to tworzyliśmy jako Stal Gorzów, taki mieliśmy plan, aby móc obserwować zawodników, abyśmy mogli patrzeć i przede wszystkim dać szansę zawodnikom, może dziś jeszcze z mniej rozpoznawalnymi twarzami, ale zawodnicy, którzy jeżdżą przede wszystkim z pazurem na, na torze. To było widać przede wszystkim po zmaganiach w Gorzowie na, na tym pierwszym meczu. Zawodnicy naprawdę oddali serce, zawody były bardzo atrakcyjne, bo tutaj warto to podkreślić, że ta ilość mijanek, która była, pokazuje tylko ten pazur, ten ząb, który, który ci chłopacy mają w sobie. Dziś może jeszcze nie, prze, nie przedarli się do tego speedwaya, bo mają po osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat, ale na pewno mają ogromne serce, chęć walki. No i wcale nie powiedziane, że jeszcze w tym sezonie któryś z zawodników nie dostanie takiej szansy. Oczywiście, że w pierwszym składzie nie życzymy ani kontuzji, ani słabej dyspozycji, ale patrząc z perspektywy tego, jak dużo serca chłopaki włożyli w, w to zwycięstwo, ile mijanek sobie tworzyli, no jestem głęboko przekonany, że z taką jazdą są w stanie poradzić sobie również w Ekstralidze.